Moi drodzy, Ski Sniper. Ski Sniper. Lecimy z tym wszystkim. Arsenał, jaki mamy do wyboru. Cze- z czego chcemy strzelać? Będziemy polować na skoczków narciarskich. Czekajcie. Tak, to już wyszło. Okej. Kurde, może z kuszy. Green Pills? Blue Pills? A to muszę kupować, tak? Ile to kosztuje? Kurde, piętnaście tysięcy. Dobra, słuchajcie, no to musimy kupić tak. Co to jest? Vintores? Dobra, weźmiemy sobie taką A W X wezmę, kupię. A W X sobie kupimy. Kurde. Ten kojot wygląda dobrze. Kuszkę. Co mi dają zielone piguły? Blue pillsy coś dają? Red pillsy. Dobra, lecimy. Moi drodzy, zabawa jest bardzo prosta. Nie jesteśmy fanami skoków narciarskich, więc po prostu trzeba wyjaśniać. Tutaj Mateja będzie skakał. O kurde, ja jadę na wózku! Gdzie? Dobrze! Uuu, chyba nie będzie stylu, stylu V. Muszę wam powiedzieć, że tutaj chyba nie będzie lądowania wysokopunktowanego. No, dobre lądowanko. sto dwadzieścia, sto dwa metry. sto dwa metry. <laughs> Uwaga. Uuu. W co trafiłem? W żebra. Kurde. Nieźle. Ale czekajcie, bo my musimy zrobić... Słuchajcie, teraz będziemy strzelać z trybun. Zobaczcie, jak będziemy z trybun ogarniać i weźmiemy zaraz inną broń. Patrzcie teraz. Suicide. Dobra, słuchajcie, tutaj jesteśmy takim... A, tam witam, przyszedłem tutaj na Wisłę, przyjechałem. Headshot, czuję to. O ja. Chest, jednak chest. To może troszkę mu sprawić problemów przy lądowaniu. sto dwa metry znowu? Nie, tu rekord skoczni chyba.
Teraz tak. Muszę wziąć achievement. Kurde, czemu ta gra się, moi drodzy... Ugh, czemu ta gra yy, nie pozwala mi wyjść do wyboru tych... Dobra, do wyboru broni. Teraz z czego będziemy strzelać? Kurde, z kuszy. Go kusza. Dobra, tutaj. Gdzieś, gdzieś bliżej muszę, o. <clears throat> Robert Mateja. Uwaga. Jak to się robi? O kurde. Woohoo! Brain, moi drodzy, neurologist. Odblokowane osiągnięcie. Ale to kusza dobra. Cichy zabójca. Ojeju, punkty dostałem mocne. Lecimy next. Spróbuję go tutaj przy lądowaniu już złapać. Uj, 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 uj. Aj, w rączkę! O jest. O jest. Po chłopie. Po chłopie. Dobra. Jak myślicie, że jestem takim kozakiem, to musimy, słuchajcie, teraz wejść tutaj. Najdalszy punkt sobie weźmiemy. Kol- nie ma to jak kawka, śniadanko u Bonkola, streamowanko. Pozdrawiam bardzo. Brain Dead King, no właśnie. Siadło. Ojoj. Pourywane. Kamil Stoch. To duża skocznia. Ale tu rekord chyba był. Punkt konstrukcyjny prawie. Sprawdźmy teraz. O kurde, ba- zakaz bab? Bez przybliżenia spróbuję. Uwaga. Nie, nie trafiłem.
Aj, nie trafiłem. Wylądował. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Dzień dobry, Sakiebini, cześć. Patrzcie, co się dzieje. Bez przybliżenia. Bez przybliżenia musimy spróbować. Aj! Kurde, kolejny, moi drodzy. To była drużyna niemiecka. Oni Polaków chcą przeskoczyć. O kurde, quad triple run. To będzie ciężkie, bo czterech będzie skakało. Jeden po drugim. Patrzcie, co się wydarzy. Patrzcie teraz, co się dzieje. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Nie! Dobra, trafiony. Double kill. Poszło! Aj, po chłopie. Triple kill. Czyli jednego nie trafiłem, rozumiem. Dobra, a teraz musimy wyjść tutaj. E, zróbmy coś takiego. Arsenał. Weźmiemy czymś innym, strzelimy teraz. Uuu, kojot. Stabilizacja. Rate of fire, najmocniejsze. B R. Nie mamy hajsu. Dobra, spróbujmy tym. Tutaj z górki. O, jaki pocisk! Ach. Swobodny lot. To jest to piękno. W skokach narciarskich może się poczuć tutaj człowiek jak ptak. Dobra, lecimy. Uuu, headshot! Nie. Kark i żebro. Na rozbiegu, nie można na rozbiegu, bo jest wtedy niezaliczenie misji.
Dobra, teraz tak zróbmy. Tweet. Lucik kolejny poszedł. Wszedł kotek na płotek, pierdyknął go młotek i mruga. Deseczka dobiła, kotka zabiła i mruga. Też tak można, moi drodzy. Można także kliknąć w link. Kupimy tą za siedem tysięcy, albo tą S V. W ogóle czemu ta jest taka słaba? Ta jest najsłabsza. Tą bym kupił. Spróbujmy gdzieś stąd. Okej. Słaby dźwięk. Ojoj. Ajajaj. Lewa i prawa noga poszły. Ale mimo wszystko punkty, myślę, punktacja wysoka powinna być. Spróbuj w nartę strzelić. A spróbujmy, ale nie, no narta chyba nie. No spróbuję, czekaj. A już miałeś lądować! Nie, w narta nie, tylko w, w niego trzeba. Już miałeś lądować, wariacie. Dobra. Ajajaj, na headshota trafi. Uuu. Headshot. Chyba zemdlał. Wybiłem mu z głowy to skakanie. Dobra, musimy spróbować ostatni ten, słuchajcie. Musimy spróbować ostatnią e, jakąś broń. Coyote, Tactical. Nie wiem, po co są te czerwone piguły. Focus duration, dobra. To bym wziął. Aha, ja mam sześć tysięcy, a to pięćdziesiąt tysięcy kosztuje. To dupa. A to jest podstawowa flinta. To wam pokażę tą podstawową flintę. Patrzcie, jestem na antenie.
Celownik, jak w niemieckim karze. Po chłopie. Szkoda, że nie ma bazuki. Ale tu był rekord chyba. Dobra, muszę kogoś ustrzelić bez wstrzymania oddechu, dobra? A, widzicie, fail shot, nie mogę go tak szybko tutaj. Dobrze, bez wstrzymania. To jest to. To jest to. Kolejny lucik, przychodzi baba do lekarza, a lekarz do niej: mój stary to fanatyk wędkarstwa, pół mieszkania z <laughs> wędkami. Dobra, ostatni strzał i kończymy. Ostatni strzał. Czy ja mogę w trybuny walnąć? Chyba nie. Bez przybliżenia i bez zwolnienia. To jest wyczucie dopiero. Poszło płuco i serce. <gasps> Heartbreaker, odblokowane osiągnięcie. Bardzo dużo punktów. Rekord sto dwa metry. Dobra. No to to była taka gierka, słuchajcie. Kolejny indyczek, skoki narciarskie.